Nieraz pamiętam, płakałam nad talerzem. To były te momenty, w których na tych spotkaniach rodzinnych przy stole były te małe dzieci. Yy, siedziałam nad talerzem z ziemniakami i łezki. Przyprawiałam łzami te, to danie.
To ja nigdy nie miałam takiej pewności i to właśnie urastało w mojej głowie do takiego, do takiej wielkiej bułki, której się bałam.
Ja nie miałam ochoty na żadną aktywność, a jeżeli musiałam, bo była to praca yy, lub inne rzeczy z tym związane, to to był najgorszy ciężar.
Pamiętam też, że bardzo ciężkie były dla mnie do zniesienia też moje własne wyrzuty sumienia.
Jesteście tak zażenowani, jest wam tak mega przykro, że nie, nie wiadomo, co odpowiedzieć takiej osobie. Yy, głupie żarty. To było coś, co yy, ja zapamiętałam do tej pory.
Dzisiaj opowiemy Wam o najgorszych i takich najtrudniejszych momentach podczas starań. Dzisiaj opowiemy Wam o najgorszych i takich najtrudniejszych momentach podczas starań, które pamiętamy z perspektywy czasu. Właściwie nasze starania się już zakończyły i mamy je już za sobą. A są takie zdarzenia i sytuacje, które ciągle pamiętamy jako bardzo trudne, wręcz czasami traumatyczne, które nam siedzą w głowie. I dzisiaj o nich powiemy.
Jeden z najgorszych momentów podczas starań to były spotkania rodzinne. Yy, I to, co sobie na nich wyobrażałam, że się stanie.
Zgadzam się. Albo jeszcze najlepiej przed nimi, zanim doszło do tych spotkań w ogóle.
Tak, z części spotkań już w pewnym momencie się miks- wymiksowywałam.
Mm.
Mój mąż tego totalnie nie rozumiał, dlaczego ja nie chcę jeździć, tam będzie spoko, nie będzie małych dzieci, nie będzie kobiet w ciąży. Ale wiecie co? Dla mnie było to... Ja tam się czułam po prostu, jak, jakby te wszystkie spojrzenia były na mnie. Dlaczego jeszcze nie mamy dzieci, jesteście po ślubie? I wchodziłam tak w, głęboko w głowę tych ludzi, co oni sobie o mnie myślą, że nie, nie mogłam, nie mogłam, nie, źle się tam totalnie czułam i było to dla mnie mega stresujące. Niektóre spotkania, te, na których były małe babiczki, kobiety w ciąży, były totalnie w ogóle, powodowały to, że najczęściej to w samochodzie wyłam, a wieczorami odpalaliśmy z mężem butelkę wina i topiłam tam smutki na jego ramieniu, pamiętam. Mm, to były takie, powiedziałabym, te spotkania i to, co mnie na nich spotka. Co ci ludzie myślą o mnie? Czy zadadzą to pytanie? Czy, czy nie? Czy coś będzie takiego, że że mnie to dobije. Nieraz pamiętam, płakałam nad talerzem. To były te momenty, w których na tych spotkaniach rodzinnych przy stole były te małe dzieci. Siedziałam nad talerzem z ziemniakami i łezki. Przyprawiałam łzami te, to danie,
Jeśli mam ja się odnieść do tych spotkań rodzinnych, to tak jak powiedziałaś o tym, że nie chciałaś jeździć nawet na te, na których wiedziałaś, że nie będzie kobiet w ciąży ani małych dzieci, to ja nigdy nie miałam takiej pewności i to właśnie urastało w mojej głowie do takiego, do takiej wielkiej bułki, której się bałam. I nie wiedziałam, kiedy to się zdarzy i to właśnie było najgorsze, że nie byłam w stanie się przygotować na to, że wiecie, zresztą chyba w ogóle nigdy bym się nie była w stanie na to przygotować, że teraz właśnie może kolejna para oznajmi, że się udało, a my jesteśmy po tym upadku na tyłek, kiedy kolejny raz nie wyszło. I to było takie, ta, ta nieprzewidywalność, że nie dało się po prostu na to przygotować, a że byliśmy w, i jesteśmy w naszej rodzinie tak bardziej zbliżeni wiekiem wychodzenia za mąż, zawierania małżeństw i zakładania swoich nowych rodzin, to było skumulowane te, te wieści o babiczkach, tak bym powiedziała, więc tylko wiecie, to, to była tylko kwestia czasu, kiedy na następnym spotkaniu rodzinnym ktoś się podzieli tą przecież bardzo szczęśliwą informacją, która dla mnie wtedy była po prostu czymś najgorszym, co może mnie spotkać. Ale druga rzecz, o której chciałabym wam powiedzieć już jako taka Zosia, która ten etap przeszła. Ja rzeczywiście pamiętam te rzeczy jako traumatyczne i bardzo ciężkie, ale mam też teraz takie poczucie, że i jak zechcecie z tego wyciągnąć mądre wnioski, to to zrobicie, że trochę się wtedy zachowywałam jak taki pępek świata. I rzeczywiście fundowała to bardziej moja głowa, czyli to, o czym Ania mówi, że to są bardziej twoje wyobrażenia w tym momencie i tak, tak bardzo złe rzeczy was tam raczej nie spotykają, nas tam raczej nie spotykają. One się dzieją, ale nie tak często jak w naszych głowach. To chciałabym trochę zmniejszyć ten, jeśli w ogóle się da i jeśli mogłabym się cofnąć w czasie, to to właśnie bym chciała zrobić. Czyli nie rozgrzebywałabym tej dramy w swojej głowie tak po prostu do szpiku kości. Żebym, to jest bardzo trudne i to się dochodzi do tego często nie samemu, tylko na przykład przy pomocy terapii, ale starałabym się jednak tak minimalnie chociaż do tego zdystansować i żałuję, że wtedy kąpałam się w tej rozpaczy, po prostu pływałam w basenie tej rozpaczy i nie limitowałam sobie tego. Trochę tego żałuję, że się sama wkopywałam w ten dołek. I gdybym mogła cofnąć czas, to, to chciałabym właśnie troszeczkę tak minimalnie ostudzić te emocje najgorsze, które po prostu wtedy były na topie.
które mega trudno zrobić. I tru, trudno, trudno.
Tak, to jest w ogóle hiper trudne, ale mówię wam o tym, bo może będziecie mądrzejsi niż ja.
Gdybym miała podsumować sobie mm, cały cykl, to, to tym najgorszym momentem był czas, kiedy test pokazywał jedną kreskę. To był moment totalnej depresji, kiedy y, no, żadnych wyjść. Najchętniej y, miałam ochotę siedzieć w domu, nie spotykać się z ludźmi, odciąć się od wszystkiego, siedzieć i płakać. To był taki najbardziej, jeżeli miałabym wskazać w całym cyklu, ten najgorszy moment, to był właśnie ten moment, w którym już wiesz, jeszcze liczysz, łudzisz się i myślisz, okej, nie ma miesiączki, może jest, ten test pokazuje jedną kreskę, ale okej, może gdzieś tam coś się załapało.
I zdarzy mi się ta fajna historia, o których y, czytałam w internecie, że test mnie oszukał. No i on mnie nie oszukiwał. Przychodziła miesiączka. Ja się jeszcze łudziłam w niektórych cyklach, że okej, mogło się udać. No i koniec. I, i wjeżdżało wszystko, co smutne, ryk na podłodze e, i takie dni, kiedy hmm, one były wyjęte z życia. Ja nie miałam ochoty na żadną aktywność, a jeżeli musiałam, bo była to praca y, lub inne rzeczy z tym związane, to, to był najgorszy ciężar niesiony na barkach moich wtedy.
Nie będzie to niczym odkrywczym, jak powiem, że ten, ten początek cyklu dla mnie też był bardzo trudny. Ja, tak jak już pewnie wiecie, nie łudziłam się, jak już dostałam okres, że może się coś uda. Nie byłam tą osobą, która się tam doszukiwała jeszcze, że może właśnie będę tą jedną z milionowych historii. Ale pamiętam też, że bardzo ciężkie były dla mnie do zniesienia też moje własne wyrzuty sumienia, że byłam taką naiwniarą, że się łudziłam, bo wiecie, do momentu, kiedy ten okres nie przychodzi, no to już tak prawie jesteś w ciąży, już to tak prawie czujesz. I, i już wiecie, szukałam objawów, rzeczywiście może się udało, już żyłam taką nadzieją i on się spóźniał, więc w ogóle jeszcze super. I potem jak tąpnęłam, to miałam do siebie taką, wiecie, tak wręcz się chciałam wykpić, że jestem tak naiwna i tak głupia, że kolejny raz, wiecie, no nigdy nie wychodziło i kolejny raz ty w to wierzyłaś, więc to były takie skumulowane uczucia jeszcze z takim, z auto do siebie, jakimś wyrzutem i żalem. Tak, to, to też był bardzo trudny moment.
Jednym, jednym z najgorszych momentów to było obwieszczanie przez mojego męża tego, że ktoś jest w ciąży. I to było tak dla mnie traumatyczne, że w tym momencie, jak mój mąż wbija do mieszkania i on to robił w jeden sposób. I robi to nadal, znaczy nadal zdarza mu się mówić w innych jakby momentach te słowa, które brzmią: mam newsa. Nie dzień dobry, nie do widzenia, nic, kochanie, jestem w domu, tylko wpadał do mieszkania, mówił: mam newsa. Ja już wiedziałam, że ktoś jest w ciąży. On to tak tylko w tamtym okresie e, tak to e, jakby przekazywał mi. Ja wtedy dostawałam po prostu palpitacji serca. I gdy miałam, gdybym miała powiedzieć, co wtedy czułam, to czułam ogromną gulę tutaj, takiego żalu wielkiego. E, I wyobraźcie sobie, że w tym momencie, kiedy mój mąż wbija na chatę i mówi: mam newsa, ja mam palpitację serca. Pomimo tego, że te y, historie, te y, wiadomości nie powodują y, tylu negatywnych we mnie przeżyć, to w tym momencie jeszcze mój organizm, mam wrażenie, że zapamiętał te traumatyczne rzeczy, że tak reaguje na to wszystko. To jest nie, no, niesamowite. To, to pokazuje, tak sobie myślę, że pokazuje po prostu, jak, jak to jest ciężki moment w, w życiu kobiety, kiedy ona dowiaduje się, że ktoś jest w ciąży.
Zwłaszcza jeśli, zwłaszcza jeśli obwieszczał to zawsze tym samym wstępem.
Podczas starań. Tak.
Ty sobie to kojarzysz, jasne.
Ja nie potrzebowałam do tego jakiegoś wstępu konkretnego, w sensie, wiecie, mam newsa, to zawsze <laughs> po prostu było tąpnięcie w łeb. Nie, nieważne, Dudek nie miał jakiegoś określonego sposobu informowania mnie o tym, a wręcz mam wrażenie, bo wiecie, w pewnym momencie to było tak, że, yy, że nam się tego nie obwieszczało po prostu. Więc yy, ja pamiętam, że też o wiele trudniejsze było dowiadywanie się gdzieś z boku, tak zupełnie przez przypadek, gdzieś tak, a no to nie wiecie, ktoś tak wspomniał przelotem, tak jakby to była informacja o tym, że nie wiem, bułki są po trzydzieści groszy albo że dzisiaj będzie padał deszcz. No i to też było bardzo smutne. Także wydaje mi się, że nie ma dobrego obwieszczenia, yy, które miałoby spowodować to, że, że to nie będzie bolesne.
Tak, ale moment obwieszczenia jest najgorszym momentem podczas starań.
Tak.
Jeżeli sami się staramy, nie udaje się to, to jest to jedna z takich ym, traumatycznych.
Chwil, na pewno. Kolejną rzeczą, którą pamiętamy po tylu latach, to są durne teksty, idiotyczne wstawki, teoretycznie niewinne, ale one jednak siedzą gdzieś tam i my je uwielbiamy rozdrapywać.
Do tej pory pamiętamy. Najgorszą rzeczą podczas starań jest usłyszeć, że nie umiecie tego zrobić, a szczególnie w towarzystwie, gdzie jeju, no to jest po prostu, jak, jak człowiek ma się zachować w takiej sytuacji? No, no co ma powiedzieć? Nie umiemy?
No najlepsze riposty przychodzą do głowy potem, więc najczęściej siedzicie i po prostu tak.
No, z kamienną twarzą i nastaje niezręczna cisza i niech ktoś coś powie, bo jesteście tak zażenowani, jest wam tak mega przykro, że nie, nie wiadomo, co po- odpowiedzieć takiej osobie. Yy, głupie żarty. To było coś, co yy, ja zapamiętałam do tej pory i,
I pamiętasz, kto je powiedział? Ja mam to samo.
i były... Yy, hmm, no były takie, że kończyło się to oczywiście płaczem, bo czym miało, miałoby się skończyć, tak?
Tych trudnych momentów mogłybyśmy wymieniać, myślę, dużo. I pewnie na osi czasu starań, na osi czasu niepłodności, one wyglądają bardzo różnie w zależności od tego, co w tym momencie siedzi wam w głowie i w jakim jesteście, na jakim jesteście etapie. Ale najważniejsze, wydaje mi się dla was, co możecie wyciągnąć, czyli przyspieszyć trochę tego kroku i być teraz tu z nami, wyciągnąć wnioski dla tych was w tym momencie, to jest to, żeby ja bym wam chciała dać taką radę, żeby się nie pławić w tych złych emocjach. To jest szalenie trudne. W ogóle to może być najtrudniejsza rzecz, jaką przyjdzie wam zrobić podczas tych starań. I być może okaże się, że będziecie mus- musieli skorzystać z pomocy yy, kogoś yy, bardziej doświadczonego. Ale ja bym w tym momencie starała się bardzo włączyć projekt Żyćko. Czyli po prostu zauważać takie drobne rzeczy i na nich się skupiać, a nie pozwalać tej głowie galopować w stronę najczarniejszych myśli, które po czasie okazują się tylko waszym wyobrażeniem. I te takie najgorsze scenariusze, w które wy podążacie, mogą się nigdy nie ziścić. A będziecie po prostu bardzo cierpieć, rozpamiętując to w swojej głowie. To jest taka rada ode mnie, mądrzejszej o te O te kilka lat starań.
Ja się pod tym podpisuję. Jeżeli znalazłyście w filmiku coś dla siebie, jakiś mały promek, który pozwoli wam przejść lepiej, chociaż przez ten jeden dzień, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, co dla was było i jest najgorsze podczas starań.
Czy to się trochę pokrywa z tym, o czym mówiłyśmy? Czy te, tak jak to my mówimy, niepłodne głowy mają wspólny mianownik? I jeśli to są inne momenty, to może wspólnymi siłami uda nam się znaleźć na to jakieś rozwiązanie.
Do zobaczenia w następnym odcinku.